Co się stało z ośmioletnią dziewczynką? Została porwana, a może zginęła w miejscu, gdzie miała być bezpieczna? Biadaszki, 2002 rok. Ośmioletnia Ola miała po szkole wrócić do domu, a na autobus czekała u zaprzyjaźnionej rodziny. Okazało się, że matka czekająca na nią w piątkowe popołudnie na przystanku nie doczekała się. Rodzice udali się do Biadaszek. Znaleźli tam jedynie plecak Oli. Zdaniem znajomych ich córka poszła do sklepu i z niego nie wróciła. Według kolegi dziewczynki ostatni raz widział ją, gdy wchodziła na podwórko zaprzyjaźnionej rodziny. W tamtym miejscu trop gubił także pies. Ruszyły ogromne poszukiwania, przesłuchania i badania wariografem. Podejrzani byli niemal wszyscy, łącznie z ojcem. By poznać więcej szczegółów tej tajemniczej sprawy, zapraszam do odsłuchania pełnego odcinka na podcaście Mrożące krew.